Witam Was w 17. odcinku drugiego sezonu podcastu i wideokastu Zawsze i Wszędzie Możesz Wszystko. Dzisiaj moim gościem jest chłopak Paweł. Na pewno go nie znacie pod tym imieniem, pseudonimem. Popek Monster. O, to już wiadomo, o kim mowa. Sugeruję koniecznie obejrzeć ten film, rewelacyjny. Paweł, czyli Popek, przestawi Ci styki. Dosłownie.
Możesz zbudować swoje życie w głowie.
Ja ci odpowiem na to pytanie.
Udało mi się to wszystko zrobić z waszą pomocą. No i mam złoto i jest, no.
Zobaczysz człowieka, który pod wielką muskulaturą, pod skaryfikacją na twarzy, pod tatuażem na gałkach ocznych, który jest cały wytatuowany, ale jednocześnie w środku znajdziesz bijące mocno prawdziwe serce. Kogoś, kto naprawdę jest artystą, który widzi zupełnie inaczej świat, zupełnie inaczej myśli, zupełnie inaczej podchodzi do pewnych rzeczy. Dla mnie to spotkanie było drogocenne, ponieważ uwielbiam spotykać ludzi, którzy mają swój świat i inaczej widzą to wszystko. Dla takich osób mój slogan zawsze i wszędzie możesz wszystko jest po prostu tak standardowy i tak naturalny, że często mi się pytają: Michał, ale jak można inaczej? Rewelacyjny wywiad. Zapraszam Cię do poznania człowieka, którego może obserwujesz, może widzicie, może jesteście jego fanami, może pierwszy raz słyszycie i widzicie. Większość z Was na pewno w pierwszym momencie próbuje oceniać po wyglądzie. W tym przypadku większość z Was się niestety myli. A może nawet stety. Ponieważ Pawła Popka nie powinno się i nie można oceniać po wyglądzie. Oczywiście dla tych z Was, dla których ostre słowa, przypierdolenie tekstem, jeszcze bardziej hardkorowym, mówienie prostym językiem, bluźnienie, wyglądanie ostro, dla tych z Was, których to przeraża i ustawia granice w życiu, no faktycznie może to być dość silne <laughs> doświadczenie, no ale w tym przypadku po prostu posłuchajcie na YouTubie. Zapraszam do wywiadu z Popkiem. Na pewno się dużo nauczycie. Powiedz mi, Paweł, jak to się zaczęło u Ciebie?
Ale z czym? <laughs> Z oczami, z twarzą, <laughs> z muzyką.
<laughs> Jak Popek został Popkiem?
Inaczej, jak Popek został królem? Może w ten sposób.
O, jak Popek został królem.
Musiałem najpierw zostać alkoholikiem, zanurzyć się w alkoholu na 2 lata.
Okej. Mhm.
Wtedy zostać, po tym jak zostałem alkoholikiem, przepoczwarzyłem się w artystę. Nagrałem 1000 piosenek w 2 latach. Ta-da-da! Jestem. Siedzę na czerwonej kanapie.
To było jakoś w UK, tak?
Tam się otworzyłem na muzykę, albo jak ja to mówię, przestałem się na nią zamykać. I dlatego taka różnorodność. Ludzie pokochali mnie za moją inteligencję, moją głupotę. Ja się nazywam sam inteligentnym debilem, także ja mam 1,80 m, ale moja głupota za 20, tak samo z inteligencją.
Mhm.
No i moja cała różnorodność, otwartość, szczerość, co do fanów przede wszystkim.
Mhm. No ale powiedz mi, ale jak to jest?
Zagrało.
Ty generalnie wyjechałeś do UK, bo co? Co się działo?
Wyjechałem 11 lat czy 12 lat temu, miałem problemy prawne z prawem.
Mhm. Wtedy mniej więcej, bo teraz jesteś rocznik, który ile ty masz teraz lat?
Jestem 7-8.
7-8. Pięknie. Czyli...
To jest koks? <laughs>
<laughs> Dla Ciebie cukier, tak?
Dla mnie cukier, tak.
<laughs> Czyli co, wyjechałeś jak miałeś ile? 28? 30?
No trzeba byłoby policzyć. No dla mnie to jest 11 lat temu.
11 lat temu.
A czy może troszkę dłużej, z 11-12 lat temu już mnie nie było w Polsce, bo już rok jestem w kraju.
Kilkanaście lat temu wyjechałeś do UK i co? Co się wydarzyło?
No i tam sobie żyłem, ukrywając się przed prawem w jakiś sposób. Zacząłem robić karierę.
Muzą, tak?
Tak, muzyką, zapominając o tym, że w ręce wkręcając, że jestem wolnym człowiekiem, momentami singlem.
Okej.
<laughs> I tam się zacząłem rozkręcać do garażu. Wszystko zaczęło się jakby w garażu, bo muzykę robiłem jakby zawsze, ale nie po 15 kawałków dziennie przez 2 lata, dzień w dzień. A moim minimum to było chyba 5 piosenek dziennie.
Mhm. Czad.
I jeszcze sobie wkręciłem, że mam w kontrakcie, którego nigdy nie podpisałem, że mam nie spać od poniedziałku do czwartku. <laughs> I nie spałem.
Poważnie?
<laughs> I nie spałem przez 2 lata od poniedziałku do czwartku.
Czekaj, czekaj, powiedz coś o tym wkręceniu się w kontrakt.
<laughs> Ubzdurało mi się, że w pewnym momencie w garażu z kimś podpisałem kontrakt na 2 lata, że mam nie spać od poniedziałku do czwartku. I ja w to uwierzyłem, co najlepsze. I trzymałem się tego.
Okej.
Później okazało się, że takiego kontraktu nie ma po 2 latach.
Czyli to po prostu jakaś tam impreza, tak?
<laughs> Coś mi się ubzdurało w główce i ten, nie? Ale tak zostałem królem Albanii. Poprzez kontrakt, który nie istnieje.
Powiem Ci, że to jest zajebiste.
<laughs> To dla mnie jak cyrograf z diabłem podpisany, że się obudziłem i już nikogo nie ma, ale piosenki zostały.
Aha.
Ani kontraktu nie było.
Okej.
Kontrakt nie był na papierze, tylko w mojej głowie, ale kontrakt jak najbardziej ja dotrzymałem każdej piosenki. <laughs>
Zobacz, to jest grube, bo tak, sportowcy to mogą robić, nie? Koleś wychodzi na salę i mówi, zostanę mistrzem świata, nie? Sportowiec może.
Tak.
Kowalskiemu jak powiesz, że ma w siebie uwierzyć, to mówią, nie, to jest naciąganie, to jest ściema, to jest kłamstwo, nie? A ty w pewnym sensie to samo zrobiłeś.
Ja sobie Popka, tak, tylko że ja sobie tego artystę obzdurałem po drugiej śpiątce, po pierwszej śpiątce mojej w Holandii, jak się obudziłem, I nie umiałem chodzić i mówić.
Mhm.
I tak sobie popatrzyłem, żadnej modlitwy nie znałem i tak popatrzyłem się w ten bezduszny sufit biały szpitalny i zwróciłem się do Boga tak ludzkimi słowami, żeby dał mi tylko z powrotem mówić, żebym pisał teksty, że zostanę najlepszym artystą w Polsce, a na wózku mogę jeździć.
No kurwa. Aha. Grubo.
No i tak jakby mnie wysłuchał i zacząłem jakoś sobie wkręcając sobie tam, później ten kontrakt w garażu i tak zostałem królem Albanii, czyli największym artystą na dzień dzisiejszy w tym kraju.
Aha.
<laughs>
W kategorii jakiej?
W kategorii każdej. <laughs> A teraz już sam rozwijam skrzydła, wiem dokładnie, jak ma wyglądać moja przyszłość.
Mhm.
I mógłbym być takim coachem od dzisiaj, teraz, ale ja mam inną pracę, nie muszę tego robić, ale też na tym polu też bym się sprawdził, pokazałbym ludziom, jak można zrobić coś, gdzie oni myślą, że nie można.
Mhm. No, czyli co?
<laughs> No czyli po prostu wiara w siebie, nieustanna wiara w siebie i nie dążenie do celu, tylko połączenie pasji
Mhm. I zapierdalania?
z zapierdalaniem. I wtedy to ma sens, bo jak nie dzisiaj, to nie dzisiaj, ale to na pewno się zdarzy, jeżeli będziesz w to wierzył,
Mhm.
będziesz miał jakieś wsparcie, nie jakieś wielkie wytwórnie, ale jakieś tam grono muzyków i fanów, tak, którzy są z tobą na dobre i na złe.
Zaufanych ludzi, nie? No bo zobacz, w pewnym sensie dzisiaj, kiedy masz już taki mocny wizerunek, no to każde twoje zdanie pada w takim klimacie, koleś jest mega zapatrzony w siebie, nie? Egoista i cwaniak.
Tak.
Ale przecież to myślenie ciebie tutaj doprowadziło, prawda? Jak byłeś jeszcze w tym, można powiedzieć, początki garażu, nie masz kurwa tyle złota, nie masz tyle możliwości, nie masz tyle fanów, napierdalasz po prostu piosenki, wtedy tak samo w siebie wierzyłeś.
Tak. Tak. I to ślepo, nieustannie, dzień i noc. I jakoś... I nie wiem, to się po prostu mnie stało, jak ja, chyba bardziej jak moja córka się urodziła
Skąd się to wzięło? Ile lat temu?
6.
6. Okay.
Wtedy zacząłem już tak lecieć sobie z muzyką, przerabiać piosenki i taka różnorodność we mnie wstąpiła, pomimo to, że ja się wywodzę z rapu, ale jak ja powtarzam zawsze, że rap to nie jest pępek świata, są inne gatunki, blues, jazz.
Mhm. Mhm.
Teraz nagrałem płytę bluesową z zespołem takim angielskim.
To jest kolejna rzecz, że widzę, że ty się w ogóle, że ty się bawisz tą twórczością i nie jesteś uwiązany do tego gatunku, do tego po prostu.
Tak. Tak. I absolutnie wiem dokładnie, co się sprzeda, co nie. Wiem, że jak powiem 3 razy pizda nad głową albo keszkę w meszkę, to zarobię miliony, a jak powiem kocham cię mamo od serca i napiszę jakąś piosenkę z łzami w oczach, to tych milionów jednak nie zdobędę, dostanę brawa i tak dalej, ale ta muzyka się nie sprzeda, ambitna.
Mhm.
Ale wystarczy, powiem 3 razy pizda, chuj, gówno i tak to działa, nie?
Mhm. Troszkę, kurwa, jest to kiblowate, nie?
Pojebane z poplątaniem, tak.
Tak.
Ale jestem tego świadomy, wiem, jak mogę wykręcić kolejny gang Albanii, ale nie chcę do tego wracać.
Mhm.
Mam wszystko, co potrzebuję. Chciałbym zająć się muzyką różnorodną, ale nie robić gangu za gangiem i przyzwyczaić ludzi do tego tylko gówno, chuj, dupa, cycki, bo na dłuższą metę to by nie zagrało.
Skąd się wziął pomysł na walczenie w ringu?
To była moja pasja zawsze, walczyłem już w Anglii, nie?
Tak?
Zawodowo, tak, w Anglii walczyłem, tak, w Cage Rage'u walczyłem, w FX3.
Zawodowo? Mhm.
I później to marzenie zabrali mi polscy kibice, czyli po mojej drugiej, przy mojej trzeciej walce, którą przegrałem, była pierwsza walka, którą przegrałem, moi kibice dostali szału i zaczęli bić się z ludźmi, dźgać nożami, rozpierdalać im głowę na krzesłach w Anglii i mnie po prostu dożywotnio zdyskwalifikowali, nawet na Wyspach Brytyjskich nie mogłem walczyć.
Mhm.
No i teraz wróciłem, włodarze z KSW dali mi szansę i no i wracam do swoich marzeń.
Mhm. Mhm.
Pod 40 już podchodzę, ale wiem, że jeszcze mogę 4 lata spokojnie sobie przewalczyć i ten, tak, i ciach, nie?
Tak? Mogę kilka lat, no.
Także dlatego, że to jest moja pasja jak śpiewanie, tylko że taka wygasła, którą teraz staram się
Ale co, chcesz sobie na przykład coś udowodnić?
otworzyć. Nie, to jest po prostu, to mnie trzyma przy życiu, jakby w zdrowiu, w też jakimś szczęściu, poczuciu jakiejś misji, te walki, bo teraz już normalnie powinien być pijany, ja bym gdzieś tam mieszkał w garażu, ale że te walki, to ja wiem, że 3 miesiące muszę przepracować, później po tej walce mogę sobie polecieć miesiąc, jak tylkokolwiek chcę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Z zamkniętymi drzwiami oczywiście gdzieś tam, bo mogę robić co chcę, ale później znowu muszę wracać i trenować.
No czyli co jest twoim celem? Czy teraz przez kilka lat walczyć?
Żyć, robić muzykę, jeszcze raz robić muzykę, kochać córkę swoją, mieć możliwość gdzieś tam z nią pojechać.
Mhm.
Po prostu żyć. Żyć tak, jak żyję teraz. Być wolnym w ten sposób.
No.
Może inaczej, być wolnym, tylko tyle.
Czujesz, że teraz to jest taki czas jakby do skeszowania tej sławy?
Tak. Jak najbardziej skasuję was wszystkich. <laughs> Wszyscy rzucą po złotówce i ja lecę w kosmos.
Nie no tak, no bo no zobacz, ileś tam lat cisnąłeś w garażu, teraz jesteś już gdzieś indziej, teraz walczysz, za kilka lat może przyjść coś innego ci do głowy, no chcesz być wolny i żyć, nie? A tu jednak jakbyś się trzymał cały czas jednego tematu i fani by ci mówili, masz kurwa taką muzykę nagrywać, albo tak masz walczyć, to co to byłoby za życie, nie?
Bez sensu.
Bez sensu.
To nie byłoby zero jakiejś otwartości w tym, bym po prostu był maszynką do robienia muzyki dla nich, a nie dla nas.
Mhm. Dzisiaj dzieciaki naprawdę chcą czegoś, nie?
Tak.
Nie wiem, czy ty masz czas na kontakt z fanami, ale ja często tam piszę, czytam.
Mam dosyć często wszędzie, gdzie nie jestem, mam z nimi kontakt, może nie piszę na Facebooku do nich, bo z tego za dużo wiadomości, nie odpisuję na żadne.
Mhm. Mhm.
Tam mój menadżer tam mi pomaga coś tam wysłać, przeczytać i przesłać dalej.
Mhm.
Ja to robię fizycznie, mam kontakt z fanami. Po prostu To płynie jak rzeka. Idę, zatrzymuję się, robię zdjęcie, idę dalej, a tutaj musiałbym odebrać, coś dzwoni, ja muszę to czytać, wchodzić, logować się. Nie w ten sposób sobie to wyobrażałem i takiego kontaktu nie chcę mieć z fanami na odległość gdzieś tam pisać, popuść, czy to ty, a ja napiszę tak, kochany, to ja.
Mhm. Tak, to ja. No,
I to jest przybicie piątki? Nie.
no nie, to nie jest ta fizyczność, nie?
Tak. Mają mnie też poprzez, mogą mnie oglądać, tam słuchać i tak dalej. To jest ta przybicie piątki na odległość, a tak to trzeba do nich wyjść. I może dlatego tych fanów mam tak dużo, bo nie uciekam jak niektórzy konkretni artyści z koncertu albo jadą do Stanów Zjednoczonych na zakupy, a nie na koncert dla tych ludzi.
Mhm.
Ja na zakupy nie jeżdżę do żadnego państwa, tylko dla tych właśnie ludzi.
No.
Nie? I robię sobie, kończę koncert, jest 1000 osób, ja z 1000 osób robię sobie pojedynczą fotkę, dopiero idę spać.
Mhm.
Dlatego może mam tych fanów.
Mhm. No i też masz, jak sam powiedziałeś, masz mega szeroki przekrój, nie?
Tak.
Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Storytel. Dzięki akcji, którą wspólnie poprowadziliśmy, możesz mieć aż 30 dni za darmo tysiące polskich i kilkadziesiąt tysięcy zagranicznych audiobooków. Wpisz w przeglądarkę głodni życia, spragnieni tysiąca marzeń.pl. Google Ci na pewno podpowie. Zarejestruj się i wtedy otrzymasz od nas linka do 30-dniowej bezpłatnej wersji Storytela. Dzięki temu będziesz mógł słuchać, kiedy ćwiczysz, kiedy biegasz. Znajdziesz tam również moją książkę Guru Kultury, wkrótce Hejtoholik i Nie interesuje mnie bycie zwykłym człowiekiem, ale też masę ogromnie interesujących, ciekawych rzeczy, słuchowisk, podcastów. Naprawdę jest w czym przebierać i czego słuchać. Dziękuję bardzo Storytelowi za to, że jest naszym sponsorem. Głodni życia, spragnieni tysiąca marzeń.pl. Zapraszam. I czy ty cały czas masz tak, że po prostu żyjesz sobie i masz to flow, czyli po prostu nawijasz, bierzesz sobie szybko coś do nagrania, nagrywasz słowa, czy...
To ze mnie wypływa, ja po prostu nie jestem jakimś psem ogrodnika, nie patrzę się za plecy, nie, twój sukces nie jest moją porażką, nie znam cię, nie interesuje mnie, nikomu źle nie życzę, nikomu nie zaglądam do kieszeni, po prostu wyzbyłem się naszej narodowej wady, czyli pies ogrodnika.
Mhm. Mhm. Tak.
Ja tego nie mam i po prostu to ze mnie płynie jak wiosna, przychodzi wiosna, świeci słońce i u mnie jest tak samo, budzę się rano i jest wiosna, lato, zależy jakie mam samopoczucie i to wypływa ode mnie dla tych ludzi. Niech się, chcę sprawić, żeby w Polsce jaśnie świeciło słońce, tak jak dzisiaj.
Mhm.
I to mi wychodzi w jakiś sposób.
No w pewnym sensie, bo nie masz hamulcy żadnych.
Nie mam żadnych hamulców, żadnych wad. Jestem najprzystojniejszym.
<laughs> Żadnych wad, kurwa.
Dokładnie. Jestem najprzystojniejszym Polakiem w Polsce, najszczęśliwszym.
W głowie słyszysz co? Słyszysz muzykę, czy słyszysz słowa?
Nie, ja nie słyszę ani muzyki, ani słów. Ja kiedyś włączałem muzykę i musiałem słuchać 2 godziny, jak to zarapować, jak to zaśpiewać. Ja dzisiaj włączam muzykę i po 5 sekundach muzyka w 14 językach, ja znam tylko 3, krzyczy, o czym jest piosenka, linię melodyjną, refreny i muszę ucinać, zapisując słowa, muszę ucinać końcówki, żeby zdążyć.
Mhm. Żeby zdążyć. Ale muzyk dla ciebie tworzy ktoś, tak jak Mateo, tak?
Tak. Często sam robię jakieś tam gitarowe rzeczy, robię sam swoją muzykę.
Tak? No nie mówiłeś, że grasz na gitarze, tak?
<clears throat> Tak. Robię sobie.
Ale tak grasz tam 3 riffy, czy raczej...
Nie no, przeróżnie, przeróżnie. <clears throat> Zależy jaką muzykę. Mam też swojego gitarzystę Denisa, który jest na przykład naprawdę mega talentem gitarowym.
Mhm.
Nagrałem też płytę z Panasiewiczem, z Lady Pank całą gitarową, także jest tego dużo, tak.
Tak? Ale to gdzieś ze świeci, czy?
Wyjdzie za niedługo. Teraz, no właśnie nie mam czasu tego jak wydawać, bo jest tego z 26 przeróżnych kombinacji płyt.
Okej.
I cały czas nagrywam, a to są najważniejsze.
No tak, no i jeżeli faktycznie przechodzisz w klimat biznesu, a nie garażowego popka, no to to już trzeba układać na rynku, nie?
Tak.
To już musi...
No i teraz już to wydawanie piosenek stało się też pracą i muszę kalkulować, że tego mam menadżera, i który też to wszystko musi ogarnąć, też za mnie policzyć, podsunąć pomysł jakiś tam i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Nie co do muzyki, ale co do cyfr.
Czyli co? Zawsze i wszędzie możesz wszystko, czy nie?
Ja tak, nie wiem jak z wami. <laughs>
<laughs> Czemu ty tak? Dawaj.
No bo ja zawsze jestem na tak. Ja jestem jak ten filmie, ten Jim Carrey. Jestem zawsze na tak. Czy pada deszcz, czy świeci słońce, ja zawsze jestem na tak, nie?
Co ludzie powinni zrobić, żeby oni tak potrafili, żeby oni tak mogli?
Zawsze i wszędzie. Niech sprawdzą, jak potrzebują życiowych porad, zgłoście się do Majka, bo sprawdźcie mój kanał, tam wszystkiego się dowiecie. <laughs> Tak.
Zajebiście, zajebiście. Paweł, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo, super. Super się z tobą rozmawiało, naprawdę.
<laughs> Dzięki. Jeżeli się podobało, koniecznie zostaw subskrypcję na YouTubie, daj znać znajomym. Kiedy oglądasz na fejsie, koniecznie udostępnij. Wyślij taki pozytywny, <laughs> maksymalnie wesoły przekaz do swoich znajomych. Kto wie, może się polubią z nami tak jak Ty nas lubisz. Dziękuję Ci bardzo. Mam nadzieję, że jeśli słuchacie tych podcastów na iTunesie, to zostawiacie nam 5-gwiazdkową recenzję, bo dzięki temu regularnie pojawiamy się w top 10 i czasami top 1 i top 3, dzięki czemu inni nas słuchają. Ja szczególnie kiedy ćwiczę na wioślarzu uwielbiam i na orbitreku uwielbiam słuchać, bo trudno jest oglądać. A więc wiem, że Wy również raz, że te różnice w długości pomagają i obejrzeć, i posłuchać, jak i również to są jednak zupełnie inne kanały dostępu. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia w przyszłym odcinku. Pozdrawiam.